Trener Marcin Chudkiewicz, trenerze Sokół dzisiaj, można powiedzieć, po dramatycznym meczu przegrywa z Niedźwiadkami Chemart Przemyśl dziewięćdziesiąt osiem do stu pięciu, w trzeciej kwarcie prowadząc wysoko dziewiętnastoma punktami. No i jak trener na to, jak trener ten mecz ocenia i co się wydarzyło w tej, w tej trzeciej kwarcie, że, że taką przewagę Sokół roztrwonił?
Dlaczego tak się stało? My poświęciliśmy, wiedzieliśmy, że to jest dla nas no, spotkanie niezwykle istotne w jakimś aspekcie utrzymania. Poświęciliśmy naprawdę dużo energii na zbudowanie tej przewagi. To nas kosztowało bardzo dużo sił. To, to była główna przyczyna tego, że później nie, nie mogliśmy tej przewagi utrzymać. Trzeba zrozumieć, że umówiliśmy się w szatni, że będziemy bardzo przyspieszać grę, próbować wykorzystać każdą możliwość do, do zbudowania jakiejś przewagi. To nam do pewnego momentu wychodziło, no ale niestety no, to też dużo kosztuje. W pewnym momencie wyszliśmy chyba na osiemnaście punktów przewagi, czy, czy dziewiętnaście. No i, tego, i od tego momentu zaczęły się kłopoty, ale głównie spowodowane tym, że zespół z Przemyśla ma w składzie no, klasowego gracza, którego no, tutaj w Międzychodzie mogli podziwiać. Fajna rzecz dla, dla kibiców, którzy mogli zobaczyć zawodnika na bardzo wysokim poziomie. Wilson dzisiaj pokazał, jak gra się w koszykówkę, rzucił czterdzieści punktów, do tego dołożył dziewięć asyst, kontrolował całą grę zespołu z Przemyśla. Tak naprawdę sam w pojedynkę z nami grał, później dołożył do tego się Szczypiński i my nie byliśmy w stanie już z powodu, z powodu no, naszego jednak dużego zmęczenia, trochę okrojonej rotacji nawiązać z nimi walki. Ale ja dziękuję chłopakom, naprawdę dzisiaj poświęcili ogromną ilość zdrowia, walczyli o każdą piłkę na to, na co się umawialiśmy, próbowaliśmy realizować, no ale niestety czwarta kwarta sprawiła, no, no, że my ten mecz przegraliśmy, nie, nie odrobiliśmy tej przewagi. Także no, no trudno, to nam zamknęło drogę do, do jakiegokolwiek utrzymania. Został nam jeden mecz. Do Poznania pojedziemy tak samo nastawieni, jak tutaj walczyć. Wiem, że kibice wybierają się, także my na pewno nie odpuścimy i, i ten mecz w Poznaniu będzie naszym takim pożegnaniem z, z pierwszą ligą.
Jakub Nowak, kapitan zespołu, no, można powiedzieć, że mimo tego, że nie udało się Sokołowi utrzymać w pierwszej lidze, no to jednak to, co działo się w międzychodzkiej hali, no i ten fenomen kibiców, chyba najbardziej licznych w całej pierwszej lidze, no mimo wszystko to dobrze będzie zapamiętane w Międzychodzie. Jak ty to oceniasz, ten mecz, no i, i przebieg całego sezonu?
No, na szybko oceniając mecz, tak jak trener powiedział, staraliśmy się narzucić no niemalże szaleńcze tempo od początku, żeby zrobić tą przewagę siedemnastu punktów. No, udało nam się wyjść w trzeciej kwarcie na ciut wyższą nawet przewagę, no niestety zabrakło nam ewidentnie sił. No, w pewnym momencie zacięliśmy się w, totalnie w ataku, mieliśmy problemy z powrotem do obrony. Dodatkowo wiadomo, Karen Wilson junior pokazał dzisiaj swoją klasę, czterdzieści punktów, to jest niemalże niespotykany wynik. A na przestrzeni sezonu no na pewno przykro, że żegnamy się z tą pierwszą ligą, bo ewidentnie widać, że nasze miasto zasługuje na to, widać, że ludzie żyją tym. Taka atmosfera, jaka jest u nas na hali, to praktycznie, praktycznie nigdzie nie ma miejsca, żeby wszyscy tym żyli, nam gorąco kibicowali mimo porażek, dlatego no, jako zawodnicy na pewno, no, na pewno jest nam ciężko z tego powodu, że spadamy.
Ja miałbym dzisiaj kilka pytań do pana trenera, jeżeli pan trener pozwoli.
Oczywiście.
Panie trenerze, wspomniał pan o ubytku sił. Tylko jak można było dopuścić do kontroli nad meczem nagle, jak nastąpiło jak gdyby tąpnięcie z plus dziewiętnastu na minus jeden w ciągu pięciu minut. Trzy ostatnie minuty trzeciej kwarty i dwie pierwsze minuty czwartej kwarty.
No to właśnie było tym spowodowane, że, że my naprawdę dużo, yy, dużo serca włożyliśmy w to, żeby, yy, żeby zbudować tą przewagę. Później zaczęliśmy ją tracić, w pewnym momencie to zeszło do sześciu siedmiu punktów. Zdecydowaliśmy się po, yy, zaryzykować, postawić obronę strefową, to w ogóle nie, nie zafunkcjonowało. To, co powiedział Kuba, przestaliśmy, przestaliśmy wracać do obrony, w, w ataku nie mogliśmy skonstruować akcji tak, jak to robiliśmy wcześniej i tak się stało. Wilson tą grę napędzał, Szczypiński yy, dokładał trójki i my nie mogliśmy tego już połapać.
A drugie pytanie mam takie trochę przekrojowe w odniesieniu do całego sezonu. Których meczów, których porażek pan najbardziej żałuje?
Ja niczego nie żałuję w tym sezonie. Wydaje mi się, że jeżeli będziemy patrzeć pod względem czegoś, że my żałujemy, chyba, chyba nie żałuję niczego. Wiadomo, mogliśmy parę meczy wygrać, więcej. Także nie żałujemy niczego. Te, ten sezon to była dla nas, dla mnie osobiście jako trenera, uważam, i dla, dla chłopaków, i dla ludzi tworzących ten klub, to była dla nas nauka. Wiele rzeczy tutaj zostało pokazano nam, czego nam brakuje, gdzie są, gdzie są nasze słabości. Ja mam nadzieję, że my to wszystko sobie, jeżeli będę mógł tutaj pracować, jeżeli Jeszcze raz dostanę jakiś kredyt zaufania, to wspólnie sobie usiądziemy i, i poukładamy pewne rzeczy, co my musimy robić lepiej, żeby ten klub funkcjonował lepiej. Na pewno zwycięzcami tego sezonu są nasi kibice. Wydaje mi się, że cała Polska o tym mówi. Wydaje mi się, że oni też poczuli się u nas dobrze na hali, co, co mecz hala wypełniona. Tworzyli wspaniałą atmosferę nie tylko u nas na meczach, ale i na wyjazdach, także wydaje mi się, że Międzychód może być z tego dumny. Dużo się mówi w Polsce, z kim nie rozmawiam ze światka koszykarskiego, to jest główny temat, to są nasi kibice, którzy na pewno zajęli pierwsze miejsce w lidze. No my niestety trochę niżej jesteśmy, ale im bardzo dziękuję za to wsparcie. Mam nadzieję, że jeszcze przyjdzie nam tutaj tworzyć takie widowiska i że oni będą mogli oglądać mecze na poziomie pierwszoligowym. Tego im życzę.
Właśnie kolejne pytanie się nasuwa samo. Czy pan zostanie z drużyną na przyszły sezon? Czy pan chce zostać, czy już rozpoczęły się jakieś rozmowy?
Nie, na razie się nie rozpoczęły rozmowy, trwa, trwa sezon, zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądało. No, oczywiście nie mówię nie.
I ostatnie pytanie, panie trenerze, chciałem nawiązać do, do tych wydarzeń, które miały miejsce dwa tygodnie temu w Warszawie. Czy pan trener wyobraża sobie jeszcze dalszą współpracę z Mikołajem Zmarzlikiem?
Z Mikołajem? Yy, oczywiście.
Dziękuję.
Mhm.